When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like flowers bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique, and we sway I go weak.
W piątek dwudziestego siódmego stycznia już po raz trzynasty zorganizowano Powiatowe Spotkanie Noworoczne. Uroczystość odbyła się w Zespole Szkół numer osiem w Białobrzegach, a wśród zaproszonych gości byli między innymi przedstawiciele władz samorządowych, parlamentarzystów, duchowieństwa, radnych miejskich i powiatowych, dyrektorów placówek oświatowych i kulturalnych, organizacji pozarządowych, stowarzyszeń oraz lokalnych przedsiębiorców. Współorganizatorem spotkania była w tym roku gmina miasto Tomaszów Mazowiecki.
No taką podjęliśmy wspólnie decyzję, że co roku to spotkanie samorządowe z, noworoczne będzie organizowane w innej gminie i teraz przyszła kolej na Tomaszów Mazowiecki w tym roku.
Co dają takie spotkania?
No przede wszystkim można się spotkać, ale wymienić różnymi poglądami, ale również można uhonorować tych ludzi, bez których wiele rzeczy byłoby trudnych do zrealizowania albo wręcz niemożliwych. Czasami pokłonić się nad czyjąś pracą, która na co dzień jest niedostrzegalna, a jednak wnosi bardzo wiele pozytywnych i pozytywnej energii, i bardzo wiele pozytywów do życia zwykłych ludzi.
Na początku spotkania minutą ciszy uczczono zmarłych w ostatnich dniach posła Rafała Wójcikowskiego oraz Stanisława Kaczmarka, radnego Rady Powiatu. Jak co roku statuetkami Przyjaciel Powiatu wyróżniono osoby, które w wyjątkowy sposób promowały i wspierały powiat tomaszowski. Dotychczas w ten sposób uhonorowano sześćdziesiąt cztery osoby. W tym roku dołączyli do nich laureaci nominowani przez starostę Mirosława Kuklińskiego oraz prezydenta Tomaszowa Marcina Witko. Byli to Janusz Wojciechowski, doktor Stanisław Kaczyński, Wanda Panfil, ksiądz Grzegorz Hirk, Honorata i Przemysław Tchórzowie oraz Stanisław Najder.
W tej kadencji postanowiliśmy troszeczkę no, zaostrzyć kryteria, obniżyć, może nie obniżyć, zmniejszyć ilość przyznawanych statuetek, ale podzielić to na kategorie. Kategorie tak, aby to nie były tylko wyróżnienia dla polityków, nawet samorządowców, ale owszem, oni też są nagradzani, ale tak naprawdę, żeby to te różne dziedziny, sfery życia człowieka, danej społeczności, no, były zauważone, były docenione. No i jakimi się no, Kierujemy kryteriami. Otóż przede wszystkim chcemy zauważyć ludzi, którzy osiągnęli sukces. Pracują tu z nami, pomagają, współpracują. Czasami, jak tu było powiedziane w jednej z tych laudacji, są mecenasami kultury, lokalnej kultury, bo wspierają różne przedsięwzięcia artystyczne, ale nie tylko. Pomagają, czasami ratują wielkie inwestycje, gdzie akurat jeden z laureatów, firma uratowała dużą inwestycję miejską. I to jest ważne, że to jest lokalny przedsiębiorca, który potrafił stanąć na wysokości zadania, ratując wielo, wielomilionowe inwestycje, gdzie wykłada się wielki wykonawca krajowy. Więc takich ludzi musimy zauważać, musimy mieć do nich zaufanie, musimy się nimi szczycić i w przyszłości na nich liczyć. Oczywiście zachęcając ich do dalszej współpracy z nami, samorządowcami. To jest takie kryterium biznesowe, to pierwsze. Natomiast pozostałe to są ludzie albo z kultury, albo z dziedziny takiej sfery no, działającej bardzo szeroko, bo, bo kultura to też jest zawężenie. Kulturę żeśmy bardziej doceniali w tamtym roku. W tym roku chcieliśmy zauważyć ludzi z naszego otoczenia, którzy są no, znamienitymi postaciami, którzy swoim dorobkiem, osiągnięciem, ale również tym, co reprezentują, pomagają powiatowi. No, choćby tutaj dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej, no i generał Kaczyński. Przecież tak naprawdę na wojsko zawsze mogliśmy w Tomaszowie liczyć. Wojsko ratowało nas w czasie powodzi, takiej sławetnej kiedyś, stuletniej bym powiedział. Wojsko pomaga, wojsko służy, wojsko reprezentuje nas i siebie i naród na uroczystościach państwowych. A więc na wojsko zawsze możemy liczyć. Dlatego jak najbardziej wydawała mi się słuszna statuetka Przyjaciel Powiatu dla generała Kaczyńskiego. No, euro były poseł Janusz Wojciechowski, no wielka postać, no mówić o niej no nie ma co dużo, bo już było to powiedziane, ale też człowiek też z naszego rejonu, który pomagał nam, samorządowcom, w wielu przypadkach. On pomagał nie tylko samorządom w sensie instytucji, on pomaga zwyczajnemu, szaremu człowiekowi przez porady prawne, włącza się bardzo energicznie w te programy telewizyjne, a więc służy człowiekowi, służy powiatowi i jest naszym przyjacielem, stąd go zauważyliśmy. Jeśli chodzi o księdza Hirka, to też postać, która naprawdę robi dużo więcej niż tylko odprawia mszę czy uczy katechezy. On jednak no, prowadzi dzieła charytatywne, dzieła pomocy, dzieła, teraz no, jest bardzo zaangażowany w otwarcie stacjonarnego hospicjum w Tomaszowie Mazowieckim. A więc człowiek, który no, jest nietuzinkowy. No, zauważyliśmy go, doceniliśmy.
No i tak dalej. Oczywiście
Ale to chyba należy do obowiązków księdza.
niekoniecznie, proszę pani, do obowiązków księdza należy przede wszystkim sprawowanie sakramentów, no i udzielanie posługi sakramentalnej ludziom. Natomiast ksiądz Hirk prowadzi przedszkole, to znaczy no przynajmniej jest jego z jednym organizatorów. No nie musi tego robić ksiądz, do tego są powołane inne czynniki czy osoby świeckie. Ksiądz Hirk zakłada hospicjum, też nie musi tego robić, bo to M O P S, inne instytucje społeczne, miejskie powinny realizować tego typu zadania, bądź stowarzyszenia charytatywne. No więc to nie jest tak do końca, że ksiądz powinien to robić, czy musi to robić. On może to robić i ten to robi, dlatego został zauważony.
Przyjaciel powiatu to ktoś wyjątkowy, prawda?
Tak.
Do czego zobowiązuje statuetka?
No myślę, że zobowiązuje, może to jest takie za bardzo mocno powiedziane. My chcemy liczyć na pomoc, na wsparcie, na bycie takim autentycznym przyjacielem. Przyjacielem, który jest w potrzebie i on widzi tą potrzebę i nie musimy go szukać, bo on sam to zauważa, on jest z nami. Kiedykolwiek do niego wyciągniemy bratnią dłoń, to on pomoże. My też będziemy starali się odwzajemniać tą pomoc. A więc to jest ten ktoś, kto tak naprawdę utożsamia się z nami, a my z nim. No i na którego zawsze powinno się móc liczyć. Dlatego to jest właśnie taka statuetka i takie osoby chcemy nią wyróżniać.
Kocham Paryż, a dlatego kocham Paryż, bo wiem, że mieszkasz tam. Kocham Paryż w niepogodę, kocham Paryż w letni fal.
Panie pośle, czy nie czuje się pan zaskoczony statuetką?
Czuję się zaskoczony, ale to bardzo miłe wyróżnienie. E, Przy czym takie mam poczucie, że to ja więcej zawdzięczam ziemi tomaszowskiej niż ziemia tomaszowska mnie. Mam wielką wdzięczność dla wielu ludzi tutaj pracujących, dla wielu samorządowców. Tomaszów jest i cały powiat jest takim przykładem, że oczywiście tak jak wszędzie w Polsce są tu różne spory i są różne środowiska polityczne, ale dla dobra tej ziemi ci ludzie potrafią współpracować. To jest naprawdę bardzo dobry przykład. Widać w Tomaszowie, że Polska wcale nie jest aż tak podzielona, jak się ostatnio o tym mówi. Mądrzy ludzie, rozsądni ludzie potrafią się porozumiewać i współpracować dobrze dla, dla dobra ludzi, dla dobra mieszkańców, dla dobra tej ziemi. To dobry przykład. Jesteśmy pod wrażeniem tego, co się dzieje w Tomaszowie, wielu inwestycji, które się tutaj dokonują, takiej piękny dzisiaj występ artystyczny i Tomaszowianie to zespoły, które działają w Tomaszowie, które, które tutaj rozwijają się.
Świeżo powstały, to myślę, że ślad działalności pana prezydenta Marcina Witko, dla którego sprawy kultury są szczególnie ważne, ale, ale nie tylko. No tylko się cieszyć. Tomaszów rzeczywiście przeżywa swój dobry czas.
Do czego zobowiązuje y, nagroda Przyjaciela Powiatu?
No, zobowiązuje do tego, żeby gdziekolwiek, cokolwiek się robi, myśleć o tej ziemi, o jej mieszkańcach. No ja jestem teraz trochę daleko w Luksemburgu, w Europejskim Trybunale Obrachunkowym. To jest instytucja, która zajmuje się kontrolą działalności Unii Europejskiej, szeroko wszystkich jej instytucji, wydatkowaniem unijnych pieniędzy. No, trzeba robić wszystko, żeby te pieniądze jak najrozsądniej były wydawane i żeby jak najwięcej mogła z nich skorzystać Polska, także Tomaszów.
No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long.
Czy spodziewała się pani tak zaszczytnej nagrody?
Nie, nie spodziewałam się. To jest naprawdę y, wielka niespodzianka, ale cieszę się, że jednak pamiętają o mnie władze y, Tomaszowa Mazowieckiego, bo lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte to jednak y, no, głośno było o Tomaszowie Mazowieckim i, i te sukcesy teraz, y, no fajnie, że się po tych sukcesach zbiera się nagrody.
Czy pani zdaniem ta nagroda do czegoś zobowiązuje?
Tak. Chciała, jak wcześniej właśnie powiedziałam, mam wychowanków i bardzo dobrych w Meksyku, a teraz chciałabym właśnie wychować w Tomaszowie, z Tomaszowa Mazowieckiego, bo ja pochodzę stąd, nigdy nie zmieniałam barw, zawsze byłam przy swoim klubie Lechia Tomaszów i chciałabym bardzo swoją pracą, moimi wiadomościami, no, kogoś poprowadzić i w moje ślady.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory.
Pani poseł, jak pani ocenia to trzynaste powiatowe spotkanie noworoczne?
Cieszę się, że takowe są i że mogę być obecna. To jest dla mnie okazja też do porozmawiania z ludźmi, z którymi czasem się nie widziałam miesiąc, dwa, pół roku, a nawet rok. Dzisiaj muszę powiedzieć, że dla mnie największą radością było spotkanie Wandzi Panfil. I ja bardzo jej szczerze gratuluję tej dzisiejszej nagrody. Ja Wandę Panfil znam dość dobrze i muszę powiedzieć, że to jest taka baba, z której należy brać przykład. Wtedy, kiedy był P R L i nic nie można było, ona powiedziała, ja? Ja tego nie zrobię? Przecież ja mam w sobie tyle siły i tyle samozaparcia i tyle wiary w siebie, że ja dam radę. I ona do dzisiaj taka jest.
Ostatnio się widziałyśmy w Kraśnicy pod Opocznem i Wandzia nawet na chwilę nie spocznie, cały czas ma nowe pomysły i dlatego ja, wiedząc, jaką ona jest cudowną osobą, cudowną kobietą, ile ma w sobie energii, mimo że jest takim chuchereczkiem, dzisiaj ją wyściskałam z każdej strony, gratulując tej dzisiejszej nagrody. Złożyłam dzisiaj wszystkim, którzy byli obecni, bo to przedstawiciele wszystkich gmin i miasta Tomaszów, żeby w tym nowym roku, mimo różnych złych rzeczy, które nam grożą, żeby każdy dzień mieli w domu, w pracy po prostu spokojny i dobry. Żeby nam ten nowy rok przyniósł same dobre rzeczy, niezależnie od wszystkiego.
W części artystycznej zaprezentowali się chór miejski Artis Gaudium oraz zespół T M Brass, które powstały w ubiegłym roku. Dłuższą relację z trzynastego Powiatowego Spotkania Noworocznego będzie można obejrzeć na naszej antenie już wkrótce w bloku programowym o godzinie szesnastej.